Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj chciałbym przedstawić Państwu jeden z najlepszych piecy, który mamy w ofercie, małych piecy do sauny. Jest to piec firmy Misa, model pieca 11108. Jest to jednostka bardzo dobrej jakości. Powiem troszeczkę o tym piecu, o budowie tego pieca. Piec jest przeznaczony do sauny o kubaturze od 6 do 16 metrów sześciennych. Ten piec jest też piecem o wyjątkowych zaletach, jeżeli chodzi o sprawność. Poziom sprawności energetycznej tego pieca to 74%, czyli w konstrukcji tego pieca przewidziano, żeby jak największa część energii, która powstaje wskutek spalania, była wykorzystywana do przegrzania w górnej części kamienia. Ten piec dzięki temu, że ma tak wysoką sprawność, pozwala uniknąć jednego bardzo poważnego zagrożenia. Otóż temperatura spalin tego pieca to temperatura 349 stopni, czyli system kominowy nagrzewa się zaledwie do 349 stopni. To jest bardzo istotne, ponieważ piece, które mają niższą sprawność, te piece większą część ciepła oddają do systemu kominowego, dlatego momentami temperatura spalin wynosi około 600 stopni, natomiast stała temperatura spalin to jest temperatura około 450 stopni przy sprawności 60-65%. Jaki ma to wpływ na klimat wewnątrz sauny? Otóż im wyższa jest temperatura spalin, to po pierwsze szybciej ulega destrukcji system kominowy. Pierwszy element systemu kominowego nagrzewa się bardzo często do czerwoności i powstaje bardzo poważne zagrożenie pożarowe. Przy temperaturze 450 stopni spalin bezpieczna odległość do części palnych w saunie powinna wynosić 50 cm. Samozapłon drewna, na przykład drewna świerkowego, następuje w temperaturze około 330 stopni, więc łatwo sobie wyobrazić, że piece, które nie mają odpowiedniej izolacji systemu kominowego, mogą doprowadzić do pożaru. Są poważnym zagrożeniem życia i zdrowia. Natomiast piec Misa przy takiej sprawności ma też jeszcze inne ciekawe zalety. Po pierwsze, komora spalania tego pieca jest bardzo głęboka. Kłody, które możemy używać do przegrzania tego pieca, mogą mieć długość około 40 cm. To bardzo duże kłody. Kolejną zaletą tego pieca jest to, że ruszt tego pieca to ruszt żeliwny, z prawdziwego żeliwa wykonany, solidny, bardzo, bardzo konkretny. W większości tanich piecy ruszty są wykonywane ze zwykłej czarnej stali.
Standardowym wyposażeniem tego pieca jest także przedłużenie króćca kominowego. To jest bardzo przydatny element w momencie, kiedy budujemy system kominowy. Ten piec ma możliwość wyprowadzenia systemu kominowego i w górnej części tutaj, niemal pionowo, niemal centralnie umiejscowiony, a także z tyłu. Kolejną ważną rzeczą dotyczącą tego modelu pieca jest to, że producent przewidział tutaj kamienie bardzo ciekawe. Są to kamienie frakcje od 5 do 10 cm i jest to minerał, który nazywa się periodyt. W większości przypadków wysyłamy piece z kamieniami, z minerałem, który nazywa się Gabriodiabas. Natomiast periodyt jest bardziej wartościowym minerałem i periodyt jest bardziej trwałym kamieniem. Także każdy piec w standardzie otrzymuje kamienie firmy Misa i ten periodyt pozwala użytkować bez wymiany kamienia piec 2 lata. Zazwyczaj w wypadku pieca innego, gdy zastosujemy Gabriodiabas, kamień powinien być wymieniany raz w roku. No, dopuszcza się sytuację, że półtora roku można eksploatować piec ze zwykłymi kamieniami. Chciałbym zwrócić uwagę jeszcze Państwa na kilka szczegółów. Ten piec ma możliwość regulacji poziomu. Ważną rzeczą jest to, ażeby piec do sauny był umiejscowiony na płycie niepalnej. Według instrukcji do pieca Misa 11108 płyta pod piecem powinna mieć grubość około 5 cm i jeśli jest wykonana z betonu czy też z kamienia. Nie powinno się nigdy piecy opalanych drewnem umiejscowiać na elementach palnych, takich jak podłoga drewniana. Jeszcze jednym błędem często spotykanym jest to, że niektórzy instalatorzy stawiają piece na blachy stalowe. Metal jest idealnym przewodnikiem ciepła, dlatego nie stanowi żadnego zabezpieczenia przeciwpożarowego. W wypadku tego modelu pieca jeszcze jednym ciekawą zaletą jest bardzo długi popielnik. Ten popielnik pozwala gromadzić popiół przez stosunkowo długi czas eksploatacji. Z doświadczenia mogę powiedzieć, że usuwanie popiołu z tego pieca następuje zazwyczaj po czwartym, piątym skorzystaniu z sauny.
Przy tak wysokiej sprawności pieca, czyli na poziomie 74%, jeżeli używamy kalorycznego paliwa do ogrzania pieca, zostają bardzo, bardzo niewielkie ilości popiołu. Często niektórzy klienci powtarzają pewne błędne teorie, że piec opalany drewnem wewnątrz sauny powoduje poważne zabrudzenie sauny, ponieważ po każdym użyciu pieca należy czyścić go. To jest nieprawda. Jest to absolutna nieprawda. Piec, jeżeli jest odpowiednio eksploatowany, odpowiednio użytkowany i stosujemy odpowiedniej jakości paliwo, czyścimy go raz na 4-5 razy użycia. Jeszcze mały szczególik. W zestawie mamy rękawicę, która pozwala nam bezpiecznie otwierać drzwiczki oraz popielnik tego pieca. Zachęcamy Państwa do zakupu tego pieca. Użytkownicy tych piecy są bardzo zadowoleni. Jest to jeden z najstarszych producentów piecy opalanych drewnem w Finlandii. On ma ogromne doświadczenie w wykonywaniu tych piecy. To nie są najtańsze produkty, ale nie są też zbyt drogie. Natomiast użytkuje się ten piec w saunie rewelacyjnie i osoby, które go zainstalowały, będą go użytkować od 5 do 10 lat, a może znacznie dłużej.